Witam serdecznie. Tatusiowie o sportowym zacięciu mają u nas ostatnio co oglądać. Niedawno testowaliśmy Volkswagena Golfa R w wersji Variant. Dzisiaj mamy Seata Leona Cuprę w wersji ST. Wersję ST testowaliśmy już, Cuprę zresztą też, więc dzisiaj zrobimy tylko krótką prezentację. Zapraszam. Seat pokazał sportową wersję tego kombi wiosną tego roku w Genewie, po czym poznamy ją na drodze, po tym samym co zwykłą Cuprę w wersji hatchback, czyli wielkie felgi, które może nie dodają komfortu, ale wyglądają imponująco. Prześwitujące spod felg czerwone zaciski, podwójna rura wydechowa, dyfuzor, napisy Cupra i parę innych drobniejszych dodatków, jak na przykład plakietka z napisem 280 zdradzająca moc silnika. Z przodu wersja Cupra ST nie różni się od hatchbacka, więc cechy są takie same. Zmieniony zderzak, większe wloty powietrza i plakietka Cupry na grillu. Podsumowując, rozpoznanie wersji Cupra ST na drodze nie będzie trudne, bo tych dodatków i drobniejszych, i większych, tak jak felgi, tutaj nie brakuje. Jednak trzeba też przyznać, że wersja ST już w swojej podstawowej odmianie, bez mocnych silników, wygląda na tyle dynamicznie, że tutaj kwestia kilku dodatków była tylko formalnością. Ten samochód nawet w słabszej wersji wygląda sportowo. Minimalistycznie stylizowane wnętrze Leona w sportowej wersji ożywiły fotele z napisem Cupra, aluminiowe nakładki na progi i pedały, wstawki w kolorze czerni fortepianowej, czy logotypy Cupra, które znajdziemy na progach, na kierownicy, na prędkościomierzu, czy też w okolicach dźwigni zmiany biegów. Pod maską wersji Cupra ST jest oczywiście ten sam silnik co w wersji Cupra Hatchback, a więc dwulitrowy TSI, który może mieć albo 265, albo 280 koni mechanicznych i niezależnie od wersji mocy tyle samo momentu obrotowego, 350 Nm, dostępnych od 1700 do 5600 obrotów na minutę. Prędkość maksymalna 250 km na godzinę, do setki czekamy w mocniejszej wersji 6.1. Napęd oczywiście na przednią oś, przekazywany przez sześciobiegową skrzynię biegów, manualną czy też automatyczną DSG. Spalanie 6,7 średnie, 5,7 w trasie, 8,5 w mieście. Zbiornik paliwa mieści 50 litrów i wystarczy w trasie na około 700 km. O wrażeniach z jazdy Cuprą Hatchback już opowiadałem, o wrażeniach z jazdy Leonem ST również opowiadałem, więc dzisiaj mamy miks Cupra w wersji ST. I szczerze powiedziawszy, niespodzianki nie ma. Z jednej strony mamy do czynienia z Cuprą, czyli samochodem z mocnym silnikiem, bardzo precyzyjnym układem kierowniczym, zawieszeniem, które potrafi też zmienić swoją charakterystykę, ale przede wszystkim nadąża za tym wszystkim, co daje ten samochód i ta moc, i tym wszystkim, co ta moc może wywołać w kierowcy, czyli tym, że może chcieć nieco mocniej wcisnąć gaz. Z drugiej strony mamy jednak wersję kombi, która jeśli będzie używana tak jak kojarzymy kombi, czyli spokojna jazda po mieście, odwożenie dzieci, przywożenie zakupów, to szczerze powiedziawszy te samochody za bardzo nie będą się różniły, ale jeśli zechcemy wykorzystać pełny potencjał wersji Cupra i gdzieś tam, znaczy na wprost to nie poczujemy różnicy, ale jeśli zechcemy mocno gdzieś tam w ostrym zakręcie przycisnąć gaz i zmienić kierunek jazdy, to przy takim klasycznym naszym teście łosia wychodzą jednak różnice, bo tych parę kilogramów z tyłu, bo mamy tu do czynienia z większym bagażnikiem, mają taki bezpośredni wpływ na zachowanie samochodu, że czujemy nadsterowność. Ta nadsterowność jest nie jakaś porażająca, ale jest wyraźnie większa niż w przypadku wersji hatchback, przynajmniej ja tak to odczuwam. Być może dlatego, że sobie zakodowałem i pamiętam bardzo dobrze, jak bardzo posłuszna, przewidywalna i neutralna była wersja hatchback. Tutaj w przypadku wersji kombi jest trochę więcej do zrobienia w zakręcie. Oczywiście większością może się zająć elektronika, ale kierowca też musi o tym pamiętać, a choćby po to, żeby w ogóle nie doprowadzić do takiej sytuacji i zdjąć nogę z gazu przed ostrzejszym zakrętem, czy przed wykonaniem jakiegoś bardziej, powiedzmy, zdecydowanego manewru. Zresztą zobaczcie sami, ja to wszystko przetestowałem w naszym takim teście łosia. Widać, że samochód nieco chętniej zarzuca tyłem. Podstawowa wersja Seata Leona Cupry w wersji ST to kwota co najmniej 114 700 zł. Jeśli chcemy mieć wersję z automatyczną skrzynią biegów, to dopłacimy 8100 zł. Natomiast do mocniejszej 280-konnej wersji dopłata wynosi 5100 zł. Co oznacza, że jeśli chcemy połączyć te dwie cechy i kupić najdroższą możliwą wersję, to zapłacimy 128 100 zł i wtedy dostaniemy 280-konną wersję z DSG, tak jak nasz testowy model. Co możemy dostać za mniej więcej 130 tysięcy złotych z nadwoziem kombi i z mocnym silnikiem? No przykładowo Skodę Octavię kombi w wersji RS 230 albo też Forda Focusa kombi w kompletacji ST2, który będzie miał 250 koni, albo idziemy w rozmiar w górę i możemy dostać też Forda Mondeo w wersji kombi z dwulitrowym silnikiem EcoBoost, który będzie miał 203 koni i również zmieści się w kwocie 130 tysięcy złotych. Trend na rynku jest jasny, klienci chcą coraz szybszych samochodów, coraz bardziej praktycznych samochodów i coraz ładniejszych samochodów i wydaje mi się, że testowany dzisiaj Seat Leon Cupra w wersji ST spełnia te wszystkie wymagania, jest szybki, jest praktyczny i jest ładnie skrojony. Oczywiście zawsze można chcieć jeszcze więcej, chcieć napęd na 4 koła, chcieć więcej mocy pod maską, czy też bardziej luksusowe wnętrze, ale za tym wszystkim pójdzie już zupełnie inna cena. Dziękuję za obejrzenie tej krótkiej prezentacji. Czasem do redakcji wpada ciekawa odmiana już testowanego samochodu, więc żeby nie zajmować waszego czasu, robimy krótsze filmy. Do zobaczenia w następnych.